Arek jest załamany po tym, jak Lucy powiedziała mu, że nie chce go znać, że nie będzie mógł widywać się z chłopcami. Kompletnie nie rozumie zachowania żony, nie wie, co dalej będzie z ich małżeństwem. Boi się, że Lucyna będzie chciała się z nim rozwieść. Tego by raczej już nie wytrzymał, a o niczym innym nie marzy, jak wrócić do nich. Ta trawa miała im pomóc, zamiast chodzić na jakąś terapię. Chłopak nie może przestać myśleć o tym wszystkim. Chciałby choć na chwilę odciąć się od tego wszystkiego. Za to przyjaciele zastanawiają się, co się stało między Arkiem a Lucy, szczególnie iż Brzozowski chciał wrócić do nich. Arek jedzie do domu ekipy, do swoich kumpli. Ma nadzieję, że chociaż tam przez chwilę przestanie myśleć o swoim małżeństwie. Niestety od progu zaczynają się pytania o Lucy, co się stało i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie ma już tego serdecznie dość. Prosi przyjaciół o to, żeby chociaż dziś nie gadać, nie pytać o jego żonę. Przyszedł do nich, żeby się odmurzyć, a nie gadać o swoich problemach. W tym samym czasie Gaja nie daje spokoju koledze z pracy. Nadal chce, aby między nimi coś było więcej niż tylko relacja kolega-koleżanka. Szuka sposobu, by go zdobyć. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam powiedzieć. Byłem święcie przekonany, że Arkowi ktoś po prostu podrzucił te dragi. No ale skoro on wziął je z pełną świadomością i były przeznaczone dla Lucy, to cóż, sam sobie jest winny. Poza tym jej reakcja też mogła być podyktowana tym, co usłyszała w mieszkaniu rodziców Arka. Jednak nie było to miłe, szczególnie słowa ojca chłopaka. I z tego wszystkiego wychodzi, iż dziewczyna nadal nie wie, że Arek już raz ją naćpał. Aż dziwne, bo w dziewiętnaście plus zawsze prawda wychodziła na jaw, a tu proszę, nikt nic nie wie. Moim zdaniem chłopak powinien zacząć układać sobie życie z Gają, a nie myśleć o tym wampirze energetycznym. A nie ukrywajmy, Lucynka nim jest. Zamiast ciągnąć męża w górę, to ciągnie go w dół. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Arek, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, do kogo Arek bardziej pasuje, do Gai czy do Lucy.